A pierdolę.
Jeden dolny będzie pewnie.
Masz flasza?
Gala leży. Jest. Gdzie olewająco gram? Gdzie olewająco gram? Po prostu sytuacji nie było. Jak było, to napierdalam. Spokojnie, jestem tu, spokojnie. Leży.
Więcej.
Spoko, spoko, git. Super, Saju.
Chodź lewo, close. Nice.
Prawo, prawo.
Woo!
Dobrze.
Ładnie.
Leci.
Dali 5-6. Bijam do
Kurwa! Siemanko, moi drodzy, chciałbym wam polecić stronkę skinwallet, gdzie możecie się zalogować i na skinwallet Instant szybko i bezproblemowo sprzedać swoje skiny. Od razu dostajecie hajs, także bardzo fajna opcja. Dodatkowo, jeśli chcielibyście kupić sobie jakiegoś skina, to polecam skinwallet Market. Możecie tutaj znaleźć fajne promocje, nawet do 40% taniej niż na rynku Steam i możecie sobie odświeżyć tutaj swój ekwipunek o nowe skiny właśnie ze stronki skinwallet. Jak możecie zobaczyć, na stronkę loguje się bardzo łatwo, można to zrobić przez Steam, można to zrobić przez swoje konto na Twitchu. Chwila i jesteśmy zalogowani. No a tutaj już macie pełen wybór fajnych skinów, są bez deale, są promocje, są obniżki, także nic, tylko sprawdzać. Na stronce są tylko sprawdzone metody płatności, także nie macie się czym martwić. Zawsze możecie tutaj dodać swoje środki z kodem SAJU. O, tutaj się wpisuję, proszę bardzo. Macie też 5% bonusu, także oczywiście zachęcam. Jeśli byście chcieli sobie tutaj na przykład wypłacić wasze środki, możecie to zrobić bezpośrednio na konto. Moi drodzy, w opisie filmu znajduje się link do tej strony, także jeśli chcecie sobie sprawdzić, to wbijajcie. Dodatkowo muszę powiedzieć, że na stronie czekają też na was giveawaye, a może uda wam się coś ciekawego wygrać, także skinwallet gorąco polecam i zapraszam do oglądania.
O kurwa.
To nie ja!
No nie, a kto?
Świnio, wiesz co, jeszcze na mnie zgania. Nie. Kto to był? Bezczelny. Bejtowałem ci.
No to jest kurwa.
Kurwa współpraca!
Ja pierdolę.
Tak, dawaj, dawaj, czekaj, czekaj, czekaj.
Oho, no.
Dawaj, dawaj.
No, wyjeżdżam.
Masz flasza przed
Czeka do prawej.
Dobra, mamy go! <laughs> Ja pierdolę, dawaj następnego, Paweł.
Ja pikuję, wiesz, że gościa nie ma. Nie, widział mnie na B.
Kurwa, jaka współpraca!
Ja pierdolę, szczerze, ale mi się nie chce grać tego meczu, kurwa, takie rzeczy tu się dzieją. Parę do środka.
Ale dziadek ja chciał depnąć za to. Ej, zwróćcie uwagę, jakie dziadek ma depnięcie, nie? Jak samochód idzie. Pa, jakie przyspieszenie. Tu idzie normalnie, patrzy, mówi depnę. Chuja, nie depnął, nie zdążył. Źle to obliczył. I'm sorry man, first time playing Phoenix.
Why you pick Phoenix?
For fun, because you know I'm playing for fun, not for win.
Yeah, that's what losers say.
Yeah.
Oh fuck your mom.
Oh no, please!
For fun.
She's so old.
For fun.
That could kill her. You could kill her if you fuck her. Don't do it, please.
Look at your voice, you ugly.
No, I'm not so ugly. I'm handicapped. To mój kurwa.
Last player standing.
One dead.
One enemy remaining.
Nice. You have a spy. Let's fucking go,
I am not just your healer.
Thank you. Ona myślała, że zdąży, bo jest taki moment, że ona go widzi i jest takie depnięcie, że mówi zdążę. Albo może on się zatrzyma. A on się nie zatrzymał i ona nie zdążyła. Niestety. Zobacz. O, tu, zdążę. A, ni chuja.
Co jest?
No ty ku...
Reyna, you got some mental issues or what the fuck is your problem? Like, seriously. Holy fucking shit, you're annoying.
You need to try to maybe try to find a girlfriend or something.
No, I don't need. I have your mom.
Okay, never mind.
Yeah, don't talk to him, whatever. Like, that guy is crazy. Mental issues, whatever.
You know, my mom is old, so... Ty znasz tą laskę? Bo ona się do mnie pisze. Mówi, że od ciebie jest.
Gdzie ode mnie?
No tak, znasz ją?
Nie.
Fajna, nie?
A gdzie ode mnie?
No mówi, że od ciebie i pisze do mnie.
Nie znam.
Nie znasz? A nie przypomina ci kogoś? Nie? Nic?
Pawłem mogą iść, tak? Zabić Pawła.
Jeszcze kurnik wyszedł. Dwóch. Obity.
Czekaj.
Obita!
Nie, ale easy,
7 HP! Kurwa no!
Ile?
Nie no, kurwa no. Jakiego ja mam pecha w tym meczu? No ja pierdolę no.
Down B.
Who's next? Nie chcę tego. A, jeszcze ten shot, jak ci goście przyszli właśnie, Edesia. No, no, no. To też było dobre.
So how are you? How are you?
Robicie? Piweczko pić.
<laughs> Ja mówię, oni tu podbili, patrzą, a tam testy z Knotesem siedzą z jakimiś dwoma milfami. Tutaj była kurwa próba albo podłączenia się, albo przejęcia, nie? Tematu.
Oh my god.
Chłop rozjebał lampę.
Ale go w chuja zrobiłeś, ci powiem.
Dawaj, Fidesz.
Ciebie samego w chuja zrobił. Ja
pierdolę. Ale kurwa zamieszałeś dobrze, ci powiem.
Ale wylew.
Ja stanę blisko żółty. Znaczy...
Rzucę granaty na odbitkę.
No na chuj, ja tak wychylam. Mam dobrą pozycję, jestem ładnie celowany, przykucnięty, on wychodzi i wykasuje. To nie, kurwa. Pod chyba
Jeszcze jeden ma mało. Jeden ma mało i był na pewno. Znaczy rampę.
Górę wyszedł. Dobitka, kurwa.
One ceiling, ceiling, ceiling. Jet will be ailing. I mean, did you use your wall that round?
To Jaki tu szochu? Pójdź w dupę, małpa. I M Kolon i Kadzi, kurwa, na entry.
Ja no blisko, kurwa, trzy razy się zblokowałeś.
No, o kogoś, także...
Jakiegoś grubasa.
Od B pikałem.
O, a ty streamer możesz mówić słowo na G? Bo chyba streamer nie może, bo to banable.
Ja mogę, bo ja też jestem gruby.